Hejka wszystkim, witajcie w moim kolejnym vlogu. Ja niestety dalej nie mogę jeździć, ponieważ wciąż nie wiem, co z moją kostką, ale dzisiaj na Arona wsiada Bartek od Equigrava. Bartek prowadzi firmę, która produkuje tabliczki na boksy, które są naprawdę piękne. Polecam Wam zobaczyć jego ofertę, ponieważ Aron miał już dwie tabliczki od Equigrava i czekamy na trzecią i są naprawdę warte uwagi. Swoją drogą to z kodem Aron dziesięć macie zniżkę na tabliczki u Bartka. Dzisiaj jest strasznie brzydka pogoda, dlatego niestety będziemy musieli iść na halę, a szkoda, bo wolałabym na dworze. No ale trudno, jakoś to przeżyjemy. Także ja idę szykować Arona i widzimy się w stajni. Zaczynam od poszukiwań kantara na padoku, ponieważ Aron zgubił kantar, więc no to będzie dla mnie niezłe wyzwanie. Naprawdę znalezienie kantara tutaj po prostu graniczy z cudem. Zobaczcie, jakie to jest ogromne. To jest strasznie wysoka trawa i szukanie kantara w tak wysokiej trawie naprawdę jest strasznie trudne. Ogólnie to zaczęło mocniej padać i ja nie wiem, ile jeszcze tu będę chodzić, a śladów po kantarze nie ma. Nie no, szansa na to, że ja ten kantar tutaj znajdę, jest jak jeden do milion. Przecież ta łąka jest tak ogromna, a tu gdzieś leży kantar. Nie no, nie ma szans, ja tego nie znajdę. Ja chyba idę do stajni i najwyżej dam Aronowi inny kantar na padok, bo to jest bez sensu. Może kiedyś go znajdę przypadkiem, ale nie mam czasu, żeby teraz go szukać przez godzinę.
Na szczęście mam kilka kantarów, które są tak typowo na padok, więc wybrałam jeden z nich. Czas na przyszykowanie sprzętu do jazdy. Na dzisiaj wybrałam czaprak Ivory Grey z kolekcji Heritage dwa tysiące dwadzieścia i do niego wybieram również kaloszki pod komplet. Teraz wybieram ochraniacze. Niestety nie mogę wziąć moich ochraniaczy Ivory Grey pod komplet, ponieważ możliwe, że Bartek będzie skakał na Aronie. Także wszystko, co jest mi potrzebne, jest już pod boksem Arona.
Oprócz tego, że Aron zgubił kantar, to jeszcze wrócił z padoku z taką piękną dziurą na derce. Ubrałam Aronowi ochraniacze skokowe oraz kaloszki, ponieważ możliwe, że Bartek dzisiaj będzie na nim skakał, dlatego wolę, żeby on był przygotowany. Oczywiście piękny czapraczek do kompletu z kaloszkami.
Cały Aron już jest prawie cały osiodłany, brakuje mu tylko ogłowia. Aron już jest gotowy na jazdę, ma ogłowie, siodło, ochraniacze. A ja mam na sobie kask, ponieważ będę go rozstępowywać w dresie i w kaloszach. Mamy jednak zmianę planów, ponieważ jest ładna pogoda, więc idziemy na dwór. O, i jeszcze się tęcza zrobiła. Mamy tutaj gwiazdę filmu, która będzie jeździła na Aronie, na swoim koniu teraz aktualnie. W takim dziwnym ogłowiu.
Trochę brudnym.
O, zobacz, kochają się. Co ty masz za ogłowie?
To jest ta wersja Miklema bezwędzidłowa, ale czy polecam? Raczej nie. Nie ma różnicy pomiędzy zwykłym halterem a takim ogłowiem. No przynajmniej dla Lamirosa.
No zobacz, jaki Aron jest mały przy nim.
Lamiros, prezentuj się, a nie jak osiołek wygląda.
Aron chociaż ładny, prawda? No, jaki piękny. To dopiero są piękne bryczesy, oficerki, no po prostu stylówka idealna. Dobrze, że chociaż Aron jakoś wygląda na tej jeździe, bo ja to po prostu jest jakaś masakra. Uwaga, nastąpiła zamiana koni. Patrzcie, jaki Aron jest malutki przy Lamirosie, jak kucyk. Właśnie odprowadziłam Lamirosa, jest tutaj na padoku i idę ustawiać parkour dla Arona.
Na szczęście stoją tu już dwie przeszkody, więc nie mam aż tak dużo roboty. Bartek rozpoczyna przygotowanie Arona do skoków poprzez pracę na takich drążkach w galopie. Czas na skoki, na początek malutki krzyżaczek.
Ustawiłam tutaj taki mały parkour, tu jest linia, tutaj jest stacjonata po skosie, tu jest okser po skosie, a tu jest okser na wprost. Jak tam wrażenia?
Dzisiaj jest naprawdę słabo.
Kończymy pozytywnie. I to tyle.
Aron już jest po treningu i jeszcze będę szła mu schłodzić nogi, ale niestety Wam tego nie nagram, ponieważ jak widzicie jest ciemno, a mamy myjkę zewnętrzną, więc raczej to się nie uda. Ale jeszcze mu umyję nogi takim szamponem chłodzącym, żeby te nogi były jeszcze bardziej schłodzone niż tylko wodą. Oprócz tego, że schłodziłam Aronowi nogi wodą i szamponem chłodzącym, to jeszcze będę mu psikać takim żelem chłodzącym. Aron już jest ubrany w swoją zniszczoną derkę. On naprawdę potrzebuje nowej derki siatkowej. Aron, nie rób tak, ja tego nie lubię. On naprawdę potrzebuje nowej derki siatkowej i muszę mu ją ogarnąć, bo <laughs> wygląda po prostu śmiesznie w tym. Aron! Tak więc chowam go do boksu i jadę do domu.
Ja już wróciłam do domu i jak mogliście zauważyć, to przeszkody, które dzisiaj skakał Bartek, nie były zbyt wysokie, ponieważ Aron był taki dość mocno pobudzony i się nakręcał na te przeszkody. A jakby tak się nakręcał na wyższych przeszkodach i trzeba byłoby to odrabiać, to ten trening mógłby trwać strasznie długo i byłoby bardzo dużo bezsensownych skoków, więc postanowiliśmy zakończyć na takiej wysokości, jaka była, żeby po prostu zakończyć trening pozytywnie, więc ja jestem zadowolona i może następnym razem Bartek skoczy coś wyższego. Albo może ja już wtedy będę mogła jeździć i ja skoczę coś wyższego. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało i jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję.
I do zobaczenia w następnym filmie. I myślę, że to będzie albo vlog, albo moja pielęgnacja sprzętu skórzanego. Jeszcze nie wiem, ale do zobaczenia. Pa!